No, lecimy.
No właśnie, parę dni temu zebraliśmy się na ulicy Francuskiej, na piękna Saska Kępa, w takim lokalu, który się nazywa Cafe Baobab. Cała ekipa warszawska, diaspora afrykańska była na miejscu. No i wybraliśmy trzy osoby, które mają nas reprezentować. My tego nie robiliśmy dla żartu, tylko po prostu od czasu do czasu są sprawy, którymi musimy się zająć. No i przed chwilą, niedawno, parę dni temu była taka bardzo ważna sprawa. Niestety radio, w którym pracuje ten pan Wojewódzki z swoim kolegą, uważa, że nic się nie stało. W Polsce w ogóle pojęcie żart jest po prostu niesamowicie dziwnie. Wszystkie inne języki wiedzą, co to jest żart. Tylko język polski nie pojmuje, co to jest żart. Granica między żartem a bezczelnością jest oczywiście płynna, ale każdy dzieciak, który kończył szkołę, wie, co to jest bezczelność, a wie, co to jest żart. Charlie Chaplin i wielu innych. Nawet w Polsce mamy Jana Pietrzaka, który potrafi bawić ludzi, ale nie przesadzając, to znaczy nie przekraczając pewnych granic. No i jeżeli ktoś podczas swojej audycji mówi o Ku Klux Klanie, mówi o czarnych ludziach, ja nie mówię o innych pozostałych w ogóle. Nie można, będąc w Warszawie, będąc w Polsce, żartować, że ja szukam oddziałów hitlerowskich. Do cholery tak nie wolno robić, po prostu. Bo jeżeli ja znam historię tego miejsca, nigdy nie powiem publicznie, że w tej chwili chcę się dozwonić do oddziału hitlerowskiego. I dokładnie to samo robi Wojewódzki. Jeżeli szuka Afrykańczyków i chce mówić, że audycja jego jest sponsorowana przez Ku Klux Klan, to do cholery nie jest żartem. Po prostu nie jest żartem. Albo my musimy zmienić znaczenie słowa żart w języku polskim. Bo jeżeli Chińczyk, Amerykanin, Włoch, nie wiem, Senegalczyk, Kongijczyk, jakiś aborygen, gdzieś tam Pigmej, we wszystkich tych językach wszyscy wiemy, co to jest żart. Przekraczamy pewne granice w każdym zawodzie, nawet w kabarecie jest coś takiego, co się nazywa etyka zawodu albo deontologia. I wolność słowa nie jest żadnym cholernym wytłumaczeniem. Po prostu Wojewódzki, ja jestem przekonany, że nikt nie będzie żartował z papieża. Nigdy. Nikt nie będzie żartował z ileś tam nieudanych powstań w Polsce. Ilu było tych powstań? Ilu się udało? Praktycznie żadne. Ale on z tych tematów nie będzie żartował. Więc proszę mi nie powiedzieć, że on nie ma żadnej granicy. On ma swoje granice. Po prostu nie żartuje ze wszystkiego. Tylko dlaczego akurat my nie jesteśmy w tym przedziale, którego on nie rusza?
Po prostu. Ja uważam, że to, co zrobi, jest skandalicznie i wielu oczywiście Polaków mówi, no tak, to tutaj czarni będą przychodzić i nam mówili, że mamy. Nie, nie o to chodzi. Chodzi o to, że nieważne kto podkreśla jakiś problem, ważne, że jest ten problem. I rzeczywiście jest problem. No i mniej więcej tyle. Ja mam nadzieję, że on nie będzie promował żadnego wydarzenia, absolutnie żadnego, które zaprasza Unię Europejską do Polski, bo tak o to chodzi. Ta impreza, która ma się odbyć 1 lipca, to jest zaproszenie tutaj do nas, Unię Europejską. Może Afrykańczyków jest bardzo mało w Polsce, ale jest kilka milionów w całej Unii. To po pierwsze. Po drugie, mi się wydaje, że no nie można zapraszać do siebie, prywatnie nawet, chamstwem. Nie można zapraszać gościa. To po prostu nie wypada. Wszystkie kultury tak mówią. To nie jest jakieś widzimisię, że gdzieś ktoś przyjechał z Afryki i tutaj gada bzdury. Nie. Wszystkie szanujące się kultury po prostu mają swoją moralność. I uważam, że żarty żartami, człowiek niech zarobi jak chce, ale w momencie, kiedy występujemy publicznie, musimy oczekiwać konsekwencji. Po prostu niech te konsekwencje, uwaga, tym razem naprawdę są czarne, ciężkie chmury. Uwaga. I tyle.